Grab some of that paneling and seal up that doorway. Since when are you giving the order? So somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go. Carver, where can I find an E V A suit?
O Carvera się wszystko pyta. Carver to prawie Corvo, nie?
Okej, go, go.
Jak to, to jest Dishonored.
<laughs> Tak. Dobra, go, go Power Rangers, uciekamy.
Eee, wybuchasz.
O! O! Grawitacja.
Będziesz se pływał teraz. W przestrzeni.
O, wow, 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 wow. Kurde, myślałem, że on szkłem pójdzie.
<laughs> O, patrz, te efekty w ogóle to powinno nam...
Te pościgi, te wybuchy, Boże.
Tak, tak. Po raz trzeci w tym filmiku.
Boże, zaciąłem się, biegnij, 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 Isaacu mój kochany.
No, Ka- Carver, weź tam, mógłbyś trochę schudnąć.
Wow.
O, a ja? Ja się nie przedostałem oczywiście, nie? Bo po co?
<laughs> Teleport zwykły.
Według mnie powinni do Dead Space'a trójki zupełnie inną kampanię na koopa zrobić niż na singla. Bo to nie pasuje troszkę.
W sumie racja.
Isaaczku mój, ratuj się. O, poleciał po hełm.
O nie, o nie.
Jakie to w ogóle super i w ogóle.
Ej, w sumie jak to możliwe? On był w próżni.
No w sumie nie wiem. Jolo. Tego się nie kwestionuje. To jest gra wideo, wideo.
On, on, on powinien zginąć.
Powinien, a nie zginął. To jest zagadka, z którą pójdzie do grobu.
Stwierdzam zgon, bo umarł.
Patrz, patrz, teraz trzeba to odblokować. Na jedną stronę.
Wait, wait, bo kurczę, bo ja mam...
<laughs> Jezus Maria, jak ty się tam telepiesz.
O Jezus Maria.
To ja wszystko muszę robić, jak zawsze.
No a jak? Jesteś moim murzynem też. Nie, be, be, bez, bez przesady.
Bez przesady, bez przesadyzmu, jak to się mówi, tak.
O matko. O cholerę.
O, polecieliśmy. Rakieta.
Do tej gry jakieś cheaty?
E, e, chyba, wydaje mi się, że może będziemy musieli to przejść sami.
Krew mnie zaleje.
Krew mnie tutaj. Synek! Synek!
Które to już jest podejście?
No pewnie z jedenaście policzę sobie. Będzie death count.
O mój Boże.
<laughs>
W sumie już nawet na samym początku sobie pomyślałem, że będziemy mieli problemy z tym etapem.
No pamiętam, bo...
Z tym momentem. Nie!
Ała!
Fuck. Żyję, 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 żyję.
Ale chyba, chyba ja też się żyję.
Nie, żyję, żyję, chodź. Nie, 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 nie.
Nie. Nie ma mowy, żebyśmy teraz padli.
Nie, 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 nie.
Aaa!
What? What the... W końcu to.
Jest! Udało się w końcu! Po tylu próbach i takim przyspieszeniu świetlnym, że... Teraz możemy sobie swobodnie polatać w przestrzeni międzyplanetarnej.
Ale, ale fajnie to wygląda.
No, ten kosmos i ogólnie wszystko tutaj wokół tak to ładnie wygląda. Dobra, let's go.
Go, go, Power Rangers.
Ej, co się stanie, jak wylecę gdzieś tam w kosmos?
Jesz.
Tak? No to fajnie w sumie.
Nie wiem.
Ale nie chce mi się spra- sprawdzać w sumie. Albo? Ej, lecimy sobie na jakąś międzyplanetarną podróż?
Nie wiem, mamy za mało powietrza, mamy na dwieście sześć sekund powietrza.
Mm. No nie.
Kurde, ale w sumie szkoda, że nie ma spolszczenia do tej gry. Naprawdę.
No w sumie. Tak, fajna by była lokalizacja pełna, fajna by była. To chyba musisz wziąć, nie? Gdzieś coś. Kiedyś.
Chodź do mnie, kochana.
Tutaj, o patrz, patrz, teraz musimy lądować.
Zaraz, wait, gdzie ja to mam wziąć?
Ej, patrz, gdzie zlądowałem. <laughs> Tutaj jestem. Ej, Maciek.
A, to, to, to jest powietrze.
Panie... Panie Dziabaducha.
Słucham.
Yy, proszę wskoczyć. I tu bodajże musimy zrobić. A nie to, to.
Ej. Kurde, co ja robię?
Kręcimy i lecimy. Dalej. Kręcimy i lecimy. My od zawsze polimy.
Ej, ty, ale, ale zobacz.
<laughs>
<laughs> Okej.
Well,
Powietrze? Powietrze.
dust.
Zawsze spoko.
Any sign of Ellie?
No. Looks like I'm the first person through here in a long time.
Dobra.
I'll try to open the cargo doors.
I co dalej? Co dalej?
Nie wiem co dalej. Chyba dalej musimy lecieć. Tak mi się wydaje, nie wiem, tu jest podświetlone, to prawdopodobnie tutaj musimy pójść.
Przeładuj. All is lost. O, is lost.
O jedy. A tu są jakieś te, w ogóle wypisane wyniki meczów piłkarskich pewnie. Nie wiem.
Czyżby tutaj grali między...
Międzyplanetarne, tak. Galactic Football, tak to się nazywało.
O mój Boże, pamiętam tą kreskówkę.
<laughs>
<laughs> Jezu, obejrzałem wszystkie odcinki.
To jest ten, no, tutaj się zaczynało właśnie i tak właśnie skończyli wszyscy, co tam grali. To jest załoga Galactic Football. Wichmeister, kręć tym. Oj, teraz ten.
Ja?
Nie, nie, nie. Nie. <coughs> O, o cholera.
Yeah, we're working as fast as we can.
Zobaczymy, jak to się potoczy.
Ktoś tam się krwawi w środku.
You meet me at the door. I can let you in from this side.
Skąd wiesz?
Bo tam mi mówią, że ten, że ktoś tam płonie w ogóle i ten, i krwawi, i wszystko wybucha.
Krew się sypie.
Tak, o nie, zabrałeś mi mój, mojego tula.
Oj, przepraszam.
Ale i tak dostałem go, dobra.
Isaac, Ellie's S O S is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Dobra, musimy sprawdzić, gdzie ta Ellie.
There you go. Don't stray too far. That's an order.
Dobra, lecimy z tym koksem.
Okej, no to idziemy. Zaraz wejdę, gdzie mamy iść.
Tutaj mi się wydaje.
B.
Trochę dalej jest, nie?
Oczywiście.
Jesus. Coffins everywhere. Looks like some kind of a funeral.
Executions.
Egzekucja?
Why do you say that?
Bloodstains on the wall.
Co ci ludzie?
A dead end.
Okej, napisy mi przycięło.
Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Mi też.
Okej, tutaj trzeba wziąć te, nie wiem, bateryjki.
To, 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 to. To i wsadzić.
But it might cycle open if I power it up.
Zaraz zobaczę, gdzie one są.
Ja już wsadziłem jedną. I sobie y, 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 naprawię swój
Same circuit.
Bench?
śmieszny
With all the parts lying around here, I bet I can
Ugh. Okej, okay, tutaj jest bateryjka jedna, co, co, zresztą no w sumie trochę się pogubiłem.
Zgubiłeś się?
Zobaczę na górze, coś może będzie.
Czekaj, co?
Fajnie jest to zrobione, że, w, że są te, yy, to światełko z tej maski
Tak, tak.
na tych. O, coś znalazłem. O Jezus Maria, czemu ty tak tupiesz? Isaac, panuj nad swoimi emocjami.
O Jezus Maria. O, o Jezus.
Boże.
Bożeż. Boż.
A, bo ja muszę tutaj być, tak? Nie, wait. O, mogę już tutaj sobie coś zremontować, znaczy naprawić.
Ja też właśnie teraz tak właśnie tak.
O, jakieś paczuszki dostałem. Welcome to the brain.
Welcome to the jungle.
<laughs> Dobra, dzięki.
Dobra, done.
Ale ja nie chcę tej broni. F B, R,
Udało mi się coś zbudować. Murzyn to jednak umie.
F, no. E, ale ja nie chcę tej broni. Ja, ja, ja chcę co innego.
To musisz tam, ja nie wiem, ja to, mi to jakoś randomowo samo wpadło.
Jest.
Yes or no?
Okej, dobra. Dobra, to sobie weźmiemy coś. Naprawimy. Co tu mogę sobie naprawić? Też nie naprawić, tylko ulepszyć. O.
Nic nie możesz, ty jesteś nieulepszalny. Nieulep-, nie, nieulepszalnie chory jesteś.
Jak to? Dlaczego?
Bo, bo, bo tak, bo tak. Pozdrawiam, polecam, Piotr Franczewski.
<laughs> Oczywiście.
Co tu ciekawego jest w tym? O, co to było? Teraz mogę sobie ulepszyć jeszcze bardziej. O mój Boże.
No ja właśnie sobie tam coś ulepszyłem, nie wiem, jakąś tam... Teslę?
Też to dodałem sobie.
Dobra, weź wyjdź, please.
Czekaj.
O, jak pięknie. Wow.
Okej.
B. Dobra, to musimy tutaj...
Ała! Achievement mi wyskoczył.
To. Ała, <laughs> boli.
<laughs> No bo to głośny jesteś.
O, mam, mam jeszcze pistolet taki, nie wiem, plazmowy, powiedzmy sobie, przy tej, przy tej mojej pięknej, epickiej.
No.
Jak to się zmienia?
<laughs>
O, dobra, w sumie nieważne już. Dobra, o, czyń honory.
Nie. A czym to się brało? Jak to?
Dwa razy F. W sensie trzymasz i jeszcze raz, no.
Aha. A no dobra. Już ogarniam, ogarniam. Bo dzisiaj coś kompletnie mi nie idzie, ale... Ale cicho, cicho.
Widzisz? Tak to się robi. Bierz przykład. O nie!
O Boże!
Oho, ho, ta muzyka. Tryn! Nekro, nekrofile sprzed kilku lat. Świeżutkie. Nie? Tylko sprzed kilku lat.
Son of a...
Sanowa, co?
We're in trouble.
Kogo syn?
What is it? What's going on?
Na pewno nie Suki.
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got turned into those things.
What? Okay, what do we do?
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. You got that?
Nie.
I said you got that!
Yeah, yeah, okay, okay.
Chodź tutaj i pomóż mi. Musimy to zabrać i... I teraz. Dzięki mocy stazy możemy zrobić tak. I otwieramy. Po krótkiej przerwie technicznej wracamy do was z kolejnym, kolejnym game... Let's, no, co, b, dobra, nieważne.
<laughs> Okay. Niestety miałem...
Plecy!
O Boże!
Ło Boże! Są ci bojownicy Radia Maryja.
Tego się nie spodziewałem.
To było niezapowiedziany atak ze strony nekrofilów. Tam jeszcze biega.
<laughs> Ale miałem niestety yy, najazd na pokój ze strony babci.
Mhm. No.
Boże, jak ja tego nienawidzę.
<laughs> I, i, no, trzeba wszystkiego w życiu poznać, nie? Nawet na, na babci na pokój.
Czy ja wiem, ja to przeżywam prawie codziennie, ale to już... What the fuck?
What the fuck. Mam dokładnie te same przeżycie.
Co to?
Co to było? Ali... O Jezus Maria!
What the fuck? Po jajcach dostał ten kurde. Co ten Dead, Dead, Dead Space?
Ej, patrz, patrz, ej. Ej, ej. Patrz, patrz.
Mhm.
Strzelić siebie, strzelić siebie.
To było w sumie fajne.
Dobra, to chodź tutaj, możemy to odblokować.
Ja nie wiem. Tak możemy. Nie, nie możemy.
Ojej, szkoda.
Ale tutaj możemy pójść. Kolejny. I na dół. Jesteś na tyle odważny, żeby pójść na dół, czy nie?
Oczywiście.
No ja pierwszy. Hehe, nie zejdziesz już. Hehe. Frajer.
Serio, muszę poczekać aż...
<laughs>
Jezu.
Patrz teraz.
Co za gra.
Dobra, schodź. Be my guest. Patrz, tu jakieś narkotyki produkowali.
Dobra.
Ja tutaj widzę wszystko. Jak w Breaking Bad.
O, fajny, fajny serial.
Wiem, polecam, pozdrawiam. Piotr Szanczewski.
O.
Tradycyjnie. I believe I can fly. Nie. Tak? Nie, dobra. Jezu, no jak ja nienawidzę, ja nie, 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 nienawidzę tego rodzaju potworów, co strzelają takimi śmie- śmieciami.
Boże, jakie straszne. W pierwszej części to były noworodki.
No, pamiętam, w takim laboratorium.
I to było piękne.
A tutaj to są psy. Najwidoczniej to mało, było ma mało humanitarne.
To ten piesał.
Piesełek? Dogę?
Dogi, dogi.
Bugi, ugi, ugi, bugi?
O! Daj, daj se siana.
Chyba nie żyje. Siana se daj? Dałem se siana. A co, ja koń jestem?
Nie wiem.
Żeby se siana dawać. Kunik. Kuc ze mnie.
Kucyk.
Ma, maj kucyk pony, co?
<laughs> Jezus.
Jezus. To na krzyżu był.
Boże, jestem ateistą, a cały czas wymawiam jego imię. Boże, co się dzieje ze mną?
Jesteś e, tym, e, de, deistą. Czemu potrzebujesz...
Tak, de...
Aha, no.
Jestem deistą. <laughs> Jak będzie.
no.
Okej.
Dobra, weź tą stazą coś tutaj zdziałaj, bo ja mi się, ja nie mam czasu.
Boże, ja nie ogarniam tu kamerki.
Jak tu się, jak tu się zmienia to?
Czo?
Rodzaj strzału. W sensie, wiesz.
Yeah, yeah, I'm here.
Rodzaj strzału, czyli tą drugą?
Tak, tą drugą, no.
Scrollem.
Oś.
The S O S is coming from directly above me.
Naciskasz.
A, okej, dobra, łapię.
It looks like I found the ship's primary generator. If I can get power,
O Jezu, dobra, pamiętam ten
E, dobra, tutaj.
I should unlock the crossover for you.
element. Tutaj trzeba było te wszystkie stazą trzeba było wszystko pościągać.
Uh, there's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's Corner.
Widzisz? I teraz na dół. No śmieciu.
Dobra, to ja biorę. Czo?
Nie do ciebie, w sensie do tego, do tej śmiesznej maszyny. Weź to stazą musisz zrobić, wiesz?
No zrobiłem właśnie i nie wiem.
To u góry przekręciłeś?
Wait.
Masz tam u, u góry...
Dlaczego?
Nie, chodź do mnie.
Boże, nie ogarniam życia.
Chodź do mnie tutaj, proszę ciebie. Patrz, ja biorę z tobą to, nie? A ty to u góry.
No, aj.
No i teraz wszystko jest finito, pięknie i w ogóle. Ej! Kręć.
No kręcę, kręcę, no.
<laughs> Kręć mi dupą, kręć. <laughs>
Kręć mi do kręć, kręć mi do...
Przypomina mi się strasznie taki stary YouTube poop.
O nie. Co ten YouTube?
Kiedyś, kiedyś byłem znany jako książę Gejskol, ale teraz stałem się królem pedału.
Pedału! Jezu, klasyk.
<laughs> Iwan, kręć mi dupą, kręć mi dupą, kręć.
To tyle?
Jestem pedałem, Eltona słuchałem.
La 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 la. Chcę skończyć z Iwanem. No.
Moc wąsów!
To moc wąsów.
Albo...